Dzień dobry, kochani. Dziś fajny temat, zdrowie człowieka. Zdrowie cielesne, duchowe. Jak je zdobyć, jak jego nie stracić przede wszystkim, jak je zachować. Ludzie czasem mówią, zwłaszcza starsi, że no starość się Panu Bogu nie udała. Skłaniają na Pana Boga to, że się starzeją. A kochany Bóg niczemu nie jest winien. Winę ponoszą wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia i zabrudzenia, które istnieją w pokarmach, w powietrzu, w wodzie. To wszystko jest bardzo podobnie jak z duszą. Jeżeli zanieczyścimy duszę, to po prostu ona umrze. Osiągnie śmierć wieczną w, w przenośni. W przenośni umrze, osiągając śmierć wieczną. Jeżeli zanieczyścimy ciało, to osiągniemy śmierć cielesną. Więc w obu tych przypadkach trzeba zachowywać czystość. No ja wiem, nikt nie jest święty, każdy popełnia błędy i każdy ma z tym problem, ale samo dążenie już do czystości jest rzeczą wartościową, bo pragnienia można realizować. Widzieliście, ile jest zanieczyszczeń w wodzie? Ile macie kamienia w czajnikach? A lekarze wam głupoty opowiadają, że wielk-, większość chorób to są sprawy genetyczne. Że pojawia się pisk w uszach, albo słaby wzrok, albo zmarszczki. Nie znasz przypadkiem młodych ludzi staro wyglądających? Wiecie, że te kamyczki w wodzie są drobniejsze niż jeden mikron? One bez problemu przedostają się do układu krwionośnego poprzez kosmki jelitowe. W jelicie grubym zachodzi resorpcja wody do krwi. To jest zazwyczaj kamień wapienny. On powoduje zanieczyszczenie naczyń włosowatych, które no, doprowadzają substancje odżywcze również do komórek twojego ciała, do, do twoich oczu, do, do uszu, do skóry. Amerykanie wymyślili taki filtr. Filtr się nazywa osmozy odwróconej, która poniekąd zatrzymuje wszelkiego rodzaju kamienie. Na ile to jest prawda? Nie wiem. Dlatego nie będę polecał, jak czegoś nie wiem.
Mówię to, co wiem i co jest słuszne. Czyli z jakiego powodu się starzejemy? Substancje odżywcze nie dochodzą do komórek lub dochodzą w bardzo małych ilościach. Jest bardzo słaba odbudowa komórkowa. Zanieczyszczenia nie tylko w wodzie, ale też w pokarmach różnych doprowadzają do stanu starzenia się organizmu. Tylko nikt o tym nie mówi, lekarze wam o tym nie mówią. Lub mówią ci, którzy trwają w prawdzie. Nie możemy się uchronić od zanieczyszczeń, więc musimy jakoś je eliminować z organizmu. Jest na to wiele sposobów. Jeden na przykład z nich jest unikanie wody z kranu. Jest mnóstwo różnych substancji na rynku, <clears throat> które oczyszczają organizm. No wiecie na pewno jakie. Mnóstwo, na przykład metylosulfonylometan, dimetylosulfotlenek, cytrulina czy inne, kapsaicyna i tak dalej, i tak dalej. Ale jest też witamina C, taką istotną substancją, która oczyszcza organizm z metali ciężkich, z kamienia również, tylko w bardzo niewielkich ilościach. Jeżeli ktoś sobie myśli, że przy, przez rok sobie pobierze witaminę C, a zbierał wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia powiedzmy przez sześćdziesiąt lat yy, i sobie pomyśli, że, że, że to będzie słuszne i że już będzie zdrowy, to jest w wielkim błędzie. Gdyż te różne substancje musiałyby w zawrotnej szybkości usuwać wszelkie zanieczyszczenia z jego organizmu. No to jest nierealne, dlatego że wszystkie te substancje mają bardzo niskie P H, a organizm ludzki ma wysokie P H, ponad siedem. I wszystko to, co jest poniżej siedem P H, sześć, będzie po prostu starał się usunąć z organizmu. Dlatego ta witamina C jest tak szybko usuwana z organizmu. Jak ją wypijesz, zastosujesz, to za chwilę ją po prostu wysikasz. Jeżeli ona by została w organizmie na kilka dni, to ona zrobiłaby jakąś robotę, ale ona, ona jest niestety wydalana bardzo szybko z organizmu, dlatego że jej P H jest inne niż P H krwi. Dzięki za ogląd-, za słuchanie, wszystkiego dobrego życzę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.